Wiemy już, jak stworzyć skrypt, który odczytuje zawartość pliku tekstowego. W tym wypadku wprowadzamy tą treść do elementu div, który znajduje się pod polem input. Teraz omówimy kolejne rozwiązanie. Będziemy wczytywali zawartość obrazka i tak poprzednio przeniesiemy go do tego elementu div na dole. Początkową część naszego skryptu pozostawiamy bez zmian. No ale już na pewno będziemy musieli zmodyfikować naszą instrukcję warunkową. Czyli edytujemy komunikat, to nie jest plik obrazka i koniecznie musimy zmodyfikować warunek. W przypadku obrazków mamy pewien problem, ponieważ mamy różne podtypy, czyli JPG, GIF, PNG i tak dalej. My chcemy tutaj umożliwić ładowanie wszystkich możliwych typów obrazków. Czyli odwołamy się do naszej zmiennej, która przechowuje plik załadowany do formularza, zmienna nowy plik, sprawdzamy type, ale potem jeszcze wywołujemy match, ponieważ chcemy dopasować to do pewnego wzorca. A nasz wzorzec będzie bardzo prosty. Na pewno główny typ image łamany przez wszystkie możliwe podtypy, a więc po ukośniku musimy po prostu wprowadzić gwiazdkę. Tylko pamiętajmy o tym, że musimy użyć zaprzeczenia, a więc na końcu jeszcze dodajemy wykrzyknik. Czyli jeśli nie mamy do czynienia z obrazkiem jakiegokolwiek typu, no to wtedy wyświetlony zostanie komunikat i wywołujemy return. Nie będziemy wykonywali żadnych dalszych czynności. Jeśli jednak mamy do czynienia z obrazkiem, no to oczywiście chcemy go wczytać do tego elementu div. Na pewno musimy pozostawić nasz file reader, ale użyjemy tutaj innej metody. Czyli mamy onload. Zawartość pliku jest gotowa do odczytania. W takiej sytuacji oczywiście chcemy wywołać funkcję, która przyjmuje zdarzenie jako argument, no i ten rezultat zwracamy do naszej zmiennej zawartość. To na pewno będziemy musieli usunąć i teraz koniecznie musimy stworzyć nową zmienną typu image. Tą zmienną nazwiemy po prostu obrazek, znak równości new i wywołujemy image. Skoro mamy zmienną typu obrazek, to możemy jeszcze użyć właściwości src, czyli źródła. Dlatego odwołujemy się do obrazek i po kropce wprowadzamy src. A tym źródłem będzie nasze zdarzenie, będzie oczywiście nasz target i po prostu rezultat, który został zwrócony, czyli zdarzenie target result. No i teraz ten obrazek możemy już wstawić do naszego elementu div. Posiada on unikalny identyfikator, czyli na pewno najpierw do tego elementu musimy się odwołać przez document, a potem get element by ID. Przewińmy troszkę niżej. ID tego elementu to po prostu treść. To tutaj wstawimy nasz plik obrazka.
Z tym, że nie będziemy już używali inner HTML, ale wstawimy jako element podrzędny, a więc musimy wywołać z append child. Oczywiście element, który chcemy tutaj wstawić, to po prostu nasz nowo utworzony obrazek, czyli zmienna typu image. Dlatego jako parametr wywołujemy właśnie ten plik obrazka. No i teraz jeszcze pozostaje kwestia wywołania odpowiedniej funkcji na naszym pliku, czyli mamy nasz obiekt reader. Oczywiście nie będzie to funkcja read as text, ponieważ obrazka nie możemy odczytać w formie tekstowej, tylko wprowadzamy tutaj read as data URL, czyli taki URL, który przechowuje dane, innymi słowy treść naszego obrazka. Oczywiście musimy go wywołać na naszym pliku, czyli jest to zmienna, którą nazwaliśmy wcześniej nowy plik. No i to już powinno wystarczyć do osiągnięcia właściwej funkcjonalności. Zapiszmy zmiany, no i rozpocznijmy może od przeglądarki Firefox. Najpierw wybierzemy niewłaściwy typ pliku, jakiś zwykły dokument tekstowy. Powinien się pojawić komunikat, to nie jest plik obrazka. No i tutaj wszystko zadziałało prawidłowo, stworzyliśmy wzorzec, który pozwala na ładowanie plików image, a po ukośniku może to być już dowolny typ. Inne formaty plików są oczywiście tutaj niedozwolone. To może teraz spróbujmy załadować prawidłowy plik. Mogą to być podstawowe formaty obrazków takie jak GIF, JPG czy powiedzmy PNG. Może właśnie rozpoczniemy od tego pliku JPG, wybierzemy polecenie otwórz, no i zauważmy, że obrazek rzeczywiście zostanie załadowany do tego elementu div, który znajduje się na dole. To może teraz odświeżmy naszą stronę, wybierzmy inny typ obrazka, czyli plik PNG. Wybieramy polecenie otwórz i powinniśmy otrzymać taki sam rezultat. To na koniec przetestujmy jeszcze w przeglądarce Chrome. Tutaj może rozpoczniemy od niewłaściwego typu dokumentu. Powinien zostać zwrócony komunikat. To nie jest plik obrazka. Wszystko się zgadza. Teraz załadujemy te pliki obrazka z pulpitu, czyli może to być plik JPG. Zostanie on wstawiony do naszego elementu div. To jeszcze może wybierzmy ten sąsiedni dokument PNG i zauważmy, że wstawiony on zostanie jako kolejny element. Ten poprzedni obrazek nie będzie usuwany. Po prostu używamy tutaj append child, czyli każdy kolejny obrazek wstawiamy jako podrzędny element naszego div.